Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię, człowieku, na kanale D dwa Design w trzecim już odcinku programu Design do kwadratu. Nasz pierwszy odcinek o Logit Lunch obejrzało tyle osób i niektórym się podobało, więc znów idziemy tym tropem. Oto lista dziesięciu najdroższych mebli świata. Dzisiaj zdecydowanie więcej fotografii i omawianych przedmiotów, a mniej prowadzącego, e, tego pięknego wnętrza i tych fantastycznych mebli. Ale dobra, co ja tam gadam? Oglądajcie. Poznajcie najdroższy materac świata, który nosi zgrabną nazwę Vividus. Został on zrobiony przez szwedzką firmę Hästens, czy jakoś tak, a do jego produkcji wykorzystano kaszmir, len, końskie włosie, jagnięcią wełnę i jedwab. Całość wykonana oczywiście ręcznie, do każdego egzemplarza dołączana jest tabliczka z imieniem dumnego posiadacza oraz faktura opiewająca na sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Numer dziewięć. Biurko Bugatti, czyli najdroższe biurko świata warte dwieście czterdzieści tysięcy dolarów. Wykonane zostało w pracowni Lusso Bespoke, a jego pełna nazwa to Bugatti Grand Prix Racing Car Inspired Desk. Inspiracją były oczywiście modele wyścigowe samochodów Bugatti z lat trzydziestych dwudziestego wieku. Skąd się bierze ta cena? Z perfekcyjnego projektu i idealnego wykonania. Samo przygotowanie projektu zajęło dwa tysiące godzin pracy, potem potrzebne było jeszcze dodatkowe tysiąc pięćset godzin, by wszystkie elementy złożyć w całość, polerując je wcześniej na wysoki połysk. Numer osiem. Najdroższa wanna globu. Tak, tak. W naszym zestawieniu znalazło się również miejsce dla takich perełek. Kosztowała osiemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów, kiedy to za taką kwotę została kupiona w dwa tysiące ósmym roku przez jednego z rosyjskich magnatów. Całość została wykonana z potężnego dziesięciotonowego bloku kryształu górskiego, a praca nad jej stworzeniem pochłonęła specjalistom z Baldi ponad sześć miesięcy. Przeznaczone jest maksymalnie dla trzech osób, mierzy dwa metry długości i pięćdziesiąt pięć centymetrów głębokości. Szczęśliwa siódemka. Złoty stołek. Mebel został wykonany ze szczerego złota i waży ponad pięćdziesiąt kilogramów, co ustawia jego cenę na poziomie jednego miliona i trzystu tysięcy dolarów. Mebel nie znajduje praktycznego zastosowania, a jest jedynie dziełem sztuki i ciekawostką miasta Kunming w Chinach. Numer sześć. Latające magnetyczne łóżko według projektu yy, tego pana. Kosztuje milion i dwieście tysięcy dolarów, waży dwie tony, a czas oczekiwania na jego wykonanie i zamontowanie to dwanaście miesięcy. Wyporność potrafi udźwignąć nawet dziewięćset kilogramów, czyli nawet jak ktoś sobie troszeczkę więcej podje, może śmiało kłaść się spać. Jedyne przeciwwskazania przy jego użytkowaniu to metalowe elementy, które w wyniku operacji lub zabiegów mogły zostać zaszyte w ludzkim ciele. E, takie metalowe elementy to na przykład implanty, śruby czy klipsy chirurgiczne. High five, czyli numer pięć. A pod nim marzenie każdego korpolutka. Najdroższy i podobno najwygodniejszy fotel biurowy. Kosztuje półtora miliona dolarów i został zaprojektowany przez cenioną włoską firmę designerską pod enigmatyczną nazwą Pininfarina. Marka ta współpracuje z Ferrari, tworząc dla nich rzeźbione piękno samochodów Lamborghini i Maserati. Bezdyskusyjnie jest to dowód, jak piękno nowoczesnego designu potrafi być wykorzystane w praktyczny i funkcjonalny sposób.
cztery. Lockheed Lounge. Szezlong wart dwa i pół miliona funtów, zaprojektowany i wykonany przez studenta w osiemdziesiątym ósmym roku. Więcej informacji w naszym osobnym filmie na jego temat. Wystarczy kliknąć w przycisk widoczny na ekranie. Top trzy. Komoda Harrington. Jest to oficjalnie najdroższy angielski mebel w historii, który siódmego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku za prawie sześć milionów dolarów został zlicytowany w jednym z londyńskich domów aukcyjnych. Mebel ma około dwieście czterdzieści lat i powszechnie uważa się, że jest dziełem Tomasza Chippendale'a, jednego z najsłynniejszych, jeśli nie najsłynniejszego, stolarza osiemnastego wieku. Skąd ta cena? Oryginalna komoda od Chippendale'a ma podobną wartość kolekcjonerską w meblarstwie, co na przykład dzieła Michała Anioła w rzeźbiarstwie lub obrazy Da Vinciego w malarstwie. Gorące drugie miejsce w rankingu najdroższych mebli świata zajmuje Dragon's Chair. Jest to designerski fotel zaprojektowany i stworzony w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście przez irlandzką projektantkę. Fotel zachwyca swoim fantastycznym designem do tego stopnia, że pewna kobieta zdecydowała się zapłacić za niego dwadzieścia osiem milionów dolarów. Powtórzę dla osób, które nie dosłyszały. dwadzieścia osiem milionów dolarów. Tak oto dotarliśmy do pozycji numer jeden. Najdroższy mebel w historii, który kiedykolwiek został sprzedany. The Badminton Chest, czyli monumentalny kredens mierzący prawie cztery metry wysokości i półtora metra szerokości. Kosztował niemal trzydzieści siedem milionów dolarów, a wykonany został w połowie osiemnastego wieku. Obecnie znajduje się w Wiedniu i jest własnością księcia Liechtensteinu. Zrobiono go z drewna hebenowego z licznymi inkrustacjami i ozdobiono ametystami, agatami i lapis lazuli. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostaw nam łapkę w górę, suba, sprawdzaj też opis. A, no i najważniejsze, odwiedź naszą stronę internetową d dwa design kropka p l, gdzie na pewno znajdziesz coś dla siebie. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!